No to jeszcze raz. Prezes, kim, kto jest prezesem G K M Grudziądz? Ile drużyn awansuje do playoffów? W jakim mieście jeździ G K M Grudziądz? Były, jakie, kto był zawodnikiem Grudziądza? Gdzie leży Grudziądz? W którym roku nadano prawa miejskie Grudziądzowi? Co to jest start? W którym roku G K M Grudziądz awansował do Ekstraklasy? Co nazywamy kombinezon żużlowy?